Hej, dzisiaj zapraszam Was na Denko, ponieważ jest tego sporo. Może nie aż tak sporo, ale dosyć dużo, także no, ciężko mi się już to przechowuje. Dobra, zaczniemy sobie od, tego, od czegoś, co zużyłam w ostatnim czasie. Są to dwa filtry. Ten jeszcze kończę. To jest Missha Aqua, oczywiście S P F pięćdziesiąt, plusów to ma aż cztery. Było tego tutaj pięćdziesiąt mililitrów. Jeśli chodzi o ten konkretny, to jest to jeden z fajniejszych, który bym troszeczkę porównywała do tego mojego Skin siedemdziesiąt dziewięć. Jednak <clears throat> ten bywał czasem kapryśny pod względem makijażowym, więc używam go raczej z takimi rzeczami, które już wiem, że się dobrze z nim sprawdzają. Dodatkowo niestety na nim za każdym razem musiałam zmywać cały podkład, jeśli używałam e, mojej bazy z Milka, tej Hydro Grip. Albo ta baza jest zła, albo się one po prostu nie lubią. Bo osobno zawsze było git, a tu niestety lipa. Mam też jeszcze jeden S P F, to jest Frudia, też pięćdziesiąt. Kupiłam oba, jak jeszcze było Contigo, Rip Contigo. Tu nie było aż takiej miłości, jakbym chciała pod względem twarzy. Ogólnie dzisiaj nic nie mówmy na temat mojego makijażu, bo to nie mam zielonego pojęcia, co tu wyszło, ale coś tam wyszło. No jakby świecę się niemiłosiernie, ale powiedzmy glow. Mam glow up. No i tak, ta Frudia wydaje mi się niekoniecznie pod makijaż, ale na resztę ciała, na szyję, na dekolt, na ręce, dodatkowo super. Więc po prostu jak nie używałam jej w weekendy, gdzieś tam wychodziłam, gdzieś jechaliśmy, żeby też wykończyć, więc wydaje mi się to fajną opcją. No ale niestety nic nie przebija na razie tego mojego Skin siedemdziesiąt dziewięć. Mam, mam w kolejce Beauty of Joseon. Wydaje mi się, że to jest ta wersja nawilżająca, ta lżejsza. Ale zobaczymy, zobaczymy i jeszcze nic nie mówię na ten temat. Może po prostu potrzebuję sobie zmienić <laughs> coś, albo ja sama siebie muszę zmienić. E, Dobra, Lirene. Ja się nie umiem polubić z tymi wszystkimi rzeczami. To jest krem nawilżający. Mam chyba jeszcze jeden, a tak to z Lirene mi został, bo miałam ten kremowy, bardziej żelowy do opalania twarzy. Nie, Ten jeszcze, jeszcze. Ale bardzo mocno się musiałam pilnować, żebym nie poszła w tym za wcześnie spać. No bo wiadomo, używałam tego po umyciu się, no to dosyć wcześnie pójść się umyć w ogóle, wysmarować, umyć ręce i to za dużo roboty według mnie. Dodatkowo wydaje mi się, że ja dziwnie wyglądam taka opalona. Jak jeszcze te ręce, a w tym momencie i tak i tak mam dosyć ciemne te ręce, jak na to, że nie było dużo słońca, bo nawet śladek od zegarka mam lekki. To niestety wszystkie rzeczy samoopalające, opalające, no po prostu lipa. Jakby nie umiem, nie umiem się z nimi dograć, no ale trudno. Yy, tak samo jak kupiłam sobie ten Lirene rozświetlający, brązujący. Użyłam go raz, bo ja się tak dziwnie czuję. Szczególnie, że to wydaje mi się, że za bardzo przyciemnia wszystko. Dalej mam z Satwy, ale to jest Anwen. Wcierka wzmacniająca do skóry głowy, szafron, szafran i cynamon. Spoko. Ja nie mam problemu ogólnie z zapachami wcierek, więc dla mnie tutaj nic nie robi. Jedyne co to to opakowanie było do bani, no bo to był ten taki normalny psikacz, tak jak teraz mam wcierka. Tu jest ta wcierka. W tym z Bibio. Ale niestety sprawdzałam, czy ta końcówka z Bibio ten będzie dobry. No byłoby dobre, gdyby nie to, że po prostu kończy się za wcześnie. I jest krótszy ten, nie wiem, może jeszcze spróbuję, bo uważam, że te takie rozpylające nie dają aż takiego dobrego rezultatu, no bo nie docierają tak do, blisko, dobrze i dokładnie. No ale mam, użyłam. Czy widziałam aż takie mocne efekty? Nie, nie wydaje mi się, ale używam naprzemiennie z różnymi, więc stwierdzam, że to muszę brać pod uwagę ogół i wydaje mi się, że te to tutaj moje zakolaki są w trochę lepszym stanie niż w zeszłym roku i dwa lata temu. Dwa lata temu? Dwa lata temu. Gdzie wydaje mi się, że one były bardzo mocno zaakcentowane. Wiadomo, jak dam sobie całkiem do tyłu, jestem wkurzona, że ta linia włosów tak wygląda, no ale trudno. Dam radę, dam radę. Staram się też mocno nie naciągać tych włosów, nie robić tutaj takich, wiecie, upięć mocnych na długie godziny. Nie spsikuję tego lakierem, nie wiadomo jak, nie przylizuję. Staram się bardzo, żeby nie wypadało mi jeszcze więcej włosów niż już wypada, a wypada mi ich bardzo dużo. Z rzeczy pielęgnacyjnych mam tutaj, no też z Ripcontiego z Biolowe, nie, masło do ciała z zieloną herbatą, spoko. W ostatnim czasie nie umiem się w ogóle przekonać do smarowania ciała, chociaż wiem, że powinnam i wiem, że muszę to robić. Regularnie muszę to robić, bo mam tak wysuszoną skórę, ale daję sobie jeszcze szansę na to, żebym się nauczyła. Jeszcze mam czas. Jeszcze.
Staram się. Jak tego nie kochać? Eliksir hydroodżywczy z kompleksem N M F. Lab Barrier. Ogólnie mam taki zapas tych wszystkich kremów z Bielendy, ale to jest jeden z moich ulubionych w tym momencie kremów, do których cały czas wracam i który zawsze używam i sprawdza mi się pod makijaż i sprawdza mi się na noc. No nie mogę czegoś takiego powiedzieć na temat Resibo Get Reti, retinal. Jedynie forma podania była spoko, no ale po prostu nie. Myślę, że to jest opcja dla pewnych osób, dla mnie nie za bardzo. Mimo moich wielkich chęci, żeby wprowadzić właśnie retinal albo retinol, tak no nie udaje mi się. Nie udaje. Może y, na, jak na razie zwolniłam, nie próbuję, nie chcę nawet. Za dużo z moją skórą się w ostatnim czasie działo, żebym jeszcze dopakowywała tam taki składnik, który po prostu bardzo mocno działa, więc w tym momencie działam innymi sposobami, ale to y, mam tutaj pierwszy ten taki odpowiednik tych, um, tych igiełek, bo jak to się ładnie nazywa po polsku, witaminowe mezoserum aktywujące młodość skóry z mikroigłami. No i akurat ten jest dedykowany na rano i na wieczór. Używałam tylko wieczorem. Wydaje mi się, że skończył mi się w trzy miesiące, dwa miesiące, więc nie jest źle. Może z dwa i pół. W tym momencie mam tą setkę z Viti i ta setka z Viti jest bardziej kremowa. To było, miała taki żel i w środku jakby coś było. I tu było bardziej czuć te igiełki, więc pewnie jakby to jest mocniejsze stężenie. Mam ogólnie całą tą serię pierwszą Remodelif. Fajna opcja, jeśli ktoś chciałby się przekonać właśnie do tych igiełek. Do spróbowania, a nie od razu kupowania, sprowadzania czegoś z zagranicy. Widziałam, że chyba jeszcze w tym momencie ktoś wypuścił z tymi igiełkami z Polski, a nie pamiętam. Nie mam zielonego pojęcia. Dodatkowo oni mają teraz tą nową serię. Wydaje mi się, że tam jest ogólnie bardzo mocno... Czekaj. Tak, jest ogólnie z Meso Elixir i Meso Booster. I Meso Serum aktywujące młodość skóry. To jest jeszcze inne, bo tam jest gold, więc dużo jest tego. To jest Lab Formula też? Nie, tu jest Super Needles, dobra. Czyli ogólnie macie już tam różne serie z tymi rzeczami igiełkowymi, a to akurat też kupiłam tak naprawdę w całej serii, bo tu mam te igiełki. Mam jeszcze krem pod oczy, taki fajny, wyciskany. Nie z tą taką tubeczką tanią, zakończoną, tylko właśnie tą, wiecie, masującą. Nie wiem, kto, kto się tym masuje, no ale git. No, bardziej to rozprowadza niż masuje. Nie, no i jeszcze krem na twarz, tam plus pięćdziesiąt sobie kupiłam. Tak, uważam się za starszą.
Niż jestem, no ale nie, no po prostu ogólnie wolę te bardziej dla starszej skóry, ponieważ uważam, że lepiej mi się sprawdzają i tyle. Więc jeśli ktoś chce wypróbować igiełki, to tak, y, można spróbować z tym. Jeśli Wam się nie sprawdzi, no niestety uważam, że to jest takie lekkie dosyć ukucie. Czuć je, ale to nie jest bardzo mocne, więc jeśli chcecie wypróbować V T i od razu przejść na jakieś mocniejsze, to nie polecam, szczególnie, że to kosztuje, chyba to najtańsze jest sto dziewięć. Nie, nie, nie. Dobra, mam dwie maseczki. Ta jest taka stricte już taka moja ulubiona Esfolio, to jest akurat ślimaczkowa. Kto nie lubi wyciągu ze ślimaka? No kto? Nie wiem, pewnie dużo osób, ale no nie wiem. Ja sama uważam, że te nawilżająco takie ślimakowe, <laughs> nie wiem jak to powiedzieć, są fajne, no lubię je, te wszystkie rzeczy, ale to jest droższa troszeczkę opcja, troszeczkę jak, chyba kosztuje podobnie jak Mediheal, tam dwanaście czternaście złotych. Jeju Sandarong. I to jest ta seria ze Skin siedemdziesiąt dziewięć, która jest jeszcze mocniej nasączona niż te Girl Soul, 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 Soul Girls. Widać moje oddanie. To, to, to jest gruba, nasączona maska. Wyspa Jeju ogólnie jest znana z kilku rzeczy. Jest nią pomarańcza, dobrze pamiętam, czy mandarynka? Chyba pomarańcza to jest. E, I właśnie tych poławiaczek. Ja nie pamiętam, jak one się nazywają, ale y, tu tym składnikiem mają być algi morskie. I powiem, o, Sandarong means it's cool and direct. Direct. O, ona jest właśnie lekko taka jelly. A, tu pod spodem jest po polsku. Tom. Tom. T. Proszę zapamiętać. Z ładnymi obrazkami. Z wyspą Jeju. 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 Wyspa Jeju. O, powiedzmy tak. Wyspa Jeju. Bardzo ważna wyspa. Wykończyłam sobie kępki z klawiera. Ja ogólnie jak kiedyś sobie nakupiłam tych kępek z klawiera, to ja je mam do tej pory. I kończę sobie tak powoli. Widać, że bardzo kochane były te kępki. Akurat ta długość dziewięć, dziesięć i jedenaście jest spoko opcją dla początkujących osób. Wydaje mi się, że wręcz idealną. Takie, wiecie, miksy, że po prostu po jednym paseczku. I jeśli ktoś woli takie te kępeczki, takie, wiecie, bardziej złożone, no to myślę, że jednak AliExpress, bo wyjdą taniej. Plus tam jest dużo tych opcji, które ja bardzo lubię, takie mocno wyciągnięte. Na przykład, że ta środkowa jest taka bardziej wzmocniona, wyciągnięta. No, cudo. Bardzo mi się podoba na niektórych zdjęciach, które sobie zrobiłam, albo jak gdzieś robiłam sobie makijaż, naprawdę mi się podobało. Ostatnio wykończyłam Te mam jeszcze na wykończeniu osiem, osiem, dziesięć i dwanaście tam były, akurat tam są same ósemki jeszcze. Więc myślę, że poszukując kępek można sobie zobaczyć do Klawiera, bo oni mieli bardzo różne wybory, dużo i dosyć tanio. I szybko wtedy przychodziło. Nie wiem jak teraz, ale wtedy bardzo szybko to przychodziło. Rare Beauty. To jest Always an Optimist. cztery w jednym, mgiełka nieutrwalająca. Ona bardziej taka była rozświetlająca, odejmująca pudrowości i takie tam, wiecie, jaka ona była też przyjemna zapachowo. Takim lekkim ziołem pachniała. Ale ja tak uwielbiałam ten zapach, że ja stwierdziłam, że jeśli jakkolwiek, kiedykolwiek będzie promocja na Rare, to bym chciała sobie to kupić. Bo jest to tak przyjemna mgiełka, nie dość, że to też tak otula, bo inaczej tego nie powiem, otula. To nie robi jeszcze na włosach tego, co robi na przykład ta mgiełka z Brush Up, którą mam w tym momencie i próbuję zużywać. Po roku spróbowałam ponownie zużyć. Bardzo dobrze mi idzie. I jak się rozpyla, wydaje mi się, że ta skóra wyglądała o niebo lepiej. Że taka była przyjemna. A nie zawsze to jest opcja. Naprawdę. Wiadomo, jest to cena dosyć taka z wyższej półki za osiemdziesiąt pięć mililitrów, ale jak już człowiek ją ma i lubi jeszcze ten zapach, bo niektórym wiem, że przeszkadza ten zapach. Tak. Dobra, i ostatnie rzeczy do makijażu. Mam tutaj z Varieté ten czarny, wodoodporny eyeliner. Czy on wodoodporny był? Wątpię, bo mi kilkukrotnie się rozmazał, ale jest spoko do rysowania. Jedyne co, no to pewnie dużo osób powie, że ma tą filcową końcówkę, więc jest do bani, ale ja nie mam problemu z końcówką, że jest filcowa. Ja mam problem, ponieważ dużo końcówek, czy to tych pisaczkowych, tych filcowych, czy pędzelkowych, mi się zatyka. Stwierdzam, nie ma większej różnicy. E, I trochę mi smutno, ponieważ myślałam, że je jeszcze trochę poużywam, ale niestety wydaje mi się, że wszystkie będę musiała po kolei wywalać. To jest to Lip Contour Scriber z Mio. I mam tutaj odcień Terry, Cocoa i odcień trzy Walnut. I widzicie, jakby one są takie dosyć bardzo brązowe.
I w ostatnim czasie mam też odcień, który próbuję jeszcze coś tam z niego wykrzesać, Toffee, który jest trochę chłodniejszy. Ale one, nie wiem, coś im się stało, bo mam niektóre kredki, które naprawdę nawet po dłuższym czasie dobrze działają, a te w pewnym momencie po kolei zaczęły mi tak gumować się wręcz. No bo to, to nie są normalne słocze tych kredek. To nie są normalne słocze tych kredek i uważam, że coś tam się pozmieniało w tej formule, że po prostu muszę je wszystkie poprzeglądać, bo normalnie one mi nawet, wiecie, ani nie pachniały, ani nic, a raz sprawdzam i jedną wywaliłam od razu, bo tak naprawdę śmierdziała. Te nie śmierdzą, ale no, porobiła się taka guma, nie, nie do użytku. Próbowałam chwilę, próbowałam je ponakładać, tamtą jeszcze nakładam, tą ostatnią, bo jest jeszcze ok, na tyle, żeby użyć, chociaż już nie jest na tyle kremowa, jak na ile była na początku. I trochę mi smutno, bo bardzo je lubiłam, ale nie używałam ich aż tak często, jak myślałam, że będę. I tak trochę pieniądze wyrzucone było to, no ale też było to jakiś czas temu i w ogóle wtedy nie miałam aż tylu kredek do ust, a teraz mam bardzo dużo i używam prawie codziennie, a one po prostu nie chcą mi się kończyć w takim tempie, jakbym chciała. Jak dobrze pamiętam, to moją ulubioną dalej jest ten odcień Cinnamon, chociaż ten Toffee, to był Toffee? Toffee jest też bardzo blisko, jeśli chodzi o takiego ko- konkurenta. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Jak na razie tak, yy, będę przechodziła powoli przez te kredki, sprawdzała co i jak, więc jeśli w następnych denkach będzie to samo, że będę wyrzucała konkretne kredki do oczu i do tego do ust, był przegląd. No, więc tak, tak to wygląda. Mam nadzieję, że Wam się podobało to denko i dajcie mi znać, co ostatnio Wy zużyliście, albo czy macie dużo rzeczy, które chcecie zużyć w tym momencie. Ja ogólnie chciałabym troszeczkę jeszcze popracować nad rzeczami do konturowania, bo w tym momencie ja to po prostu siedzę nad pewnymi rzeczami, po prostu nic się nie zmienia w nich. Czemu ja, ja mam blush blindness i nic się tam nie zmienia? No ale <laughs> to tyle na dziś. Na razie. Pa!